Kiedyś te fejle można wrzucić nasze.
No, dobra, dawaj, już włączyłem.
Już?
Aha.
Siemanko, tutaj Drwalu, a dzisiaj zrobimy unboxing biszkoptów z firmy Rodine, Rodine, jak to się tam czyta, o smaku waniliowym. Dla całej rodziny. Paczka zawiera sto osiemdziesiąt gram biszkoptów, pewnie licząc paczkę, bo to chujowe jakieś wykonanie jak zwykle. I co? No jak widzicie, z Biedronki są. Tu jedna porcja, trzy ciastek, około piętnaście gram, tam takie stranie, stranie po ścianie, jak to się mówi tak. Więc co, może przejdziemy do unboxingu. Więc ja je otworzę. O, widzicie, ładnie się otworzyły. Paczka chujowa trochę wykonana, bo jak widzicie, jak się otwiera, to już chuj. Jak się nie ma nożyczek i się chce je na przykład w szkole zjeść, to już trochę tak chujowo. Więc co? Dzień dobry! Jakiś pan. Więc tak, dalej, o, pokażę wam to ciastko. Jak widzicie, zwykły biszkopt, bez żadnego nadzienia, bez niczego. Tu ładny. To go wyrzucę, tu ptaszki sobie przylecą i zjedzą, jak będą głodne. I co jeszcze o tym mogę powiedzieć? One są w smaku suche, niedobre. Znaczy, jak to biszkopty, to się zazwyczaj fajnie w herbatce macza, ja tak na sucho to...
Ten gościu do nas gada, pana niego. <laughs> Frajer głupi. <laughs>
Chuju. Nieważne, <laughs> naplułeś mi cukierkiem do telefonu, ale dobra. To dalej nagrywamy, nie będziemy tego ucinali, bo to jest dobre. To będzie do failów.
No.
Dobra, więc tak. Więc jak widzicie tu... Ty patrzą się. A, jesteśmy popularni, będą nas znali. No i to by było na tyle w tym unboxingu. Ciastka są średniej jakości, jak na taką cenę w sumie. Ile one kosztują?
Dwa złote chyba.
Dwa złote za taką paczkę to się nawet opłaca. Jak ktoś sobie chce, lubi na przykład biszkopty.
Albo do ciasta.
Do, do ciasta, tak jak się serniki czasami z, biszkopt, z biszkoptami robi, albo chociaż do herbaty, jak ktoś chce pojeść, no to są dobre.
Serniki, tak.
Ale na sucho, no to nie polecam, więc...
Czuję się obserwowany.
Dalej się patrzą. Dobrze, więc yy, żegnamy was, mm, łapkujcie, żeby jednak kanał się rozwijał, bo wtedy jest lepiej wyszukiwany. No i cześć.